Witam. I dotarły do mnie palety. Będę ucinała tutaj, bo nie dam rady, chyba zobaczę zresztą. Tu będę ucinała i zostaną same te blaty i będę robiła kacznik. No, roboty się szykuje. Dwie takie skrzynie jeszcze wzięłam. Yy, yy, mogę przedzielić na pół. No i jak kura będzie chciała kwoczyć, czy kaczka nie, to żeby osobno je dać. No, to przyszykuję. To na razie będzie sobie leżało na boku. Na razie mam piętnaście palet. Może ich starczy, zobaczymy. Czy piętnastka starczy. Taki nieduży kacznik dla moich i gęś, gę, kacznik z gęśnikiem dla moich yy, ptaków. Wzięłam folię, przyniosłam. Muszę przykryć, bo u nas pogoda jest taka, jaka jest, żeby mi nie namokły. Zabezpieczę później to od dołu. Gdzieś trzydzieści centymetrów od góry. Dobra, robota się szykuje. Pozdrawiam.